Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym i dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapką świąteczną. Jest to wznowienie zdrapeczki za 3 euro Hampers and Cash. Ona wygląda w ten sposób. Rok temu wyglądała bardzo podobnie, tylko miała inny kolor, ale ogólnie tutaj się nic nie zmieniło. No, rok temu była ładniejsza po prostu i 2 lata temu też, 3 lata również. Więc no, wygląda w taki oto sposób. Także dzisiaj sobie zrobimy tą zdrapeczkę za 3 euro, a w następnych odcinkach będą kolejne zdrapki świąteczne za piątkę i za dyszkę. Na dzisiaj przygotowałam 5 sztuk tej zdrapeczki, a oprócz tego mam tutaj w bonusie krzyżówkę. Tak więc, kochani, trzymajcie kciuki za wysokie wygrane, no i zapraszam Was do oglądania. No i o co chodzi w tej zdrapce? Mamy wygrywające liczby, nasze liczby, a tutaj mamy jeszcze takie pole, w którym trzeba znaleźć dwa takie same symbole, żeby wygrać właśnie voucher na taki kosz podarunkowy o wartości 500 euro, więc zacznijmy sobie właśnie od tego pola. Ale niestety wszystko mamy tylko po jednym razie, a potrzebujemy dwóch takich samych. Tutaj jest ten kod, taki specjalny kod, który się wprowadza na stronę internetową. No więc wcześniej były tu tylko takie same litery do wprowadzenia na stronie internetowej, a teraz można sobie po prostu zeskanować albo wprowadzić ręcznie te literki, także no taka zmiana mała. Dobra, ale zajmijmy się częścią główną. Szukamy 27 i 30. No i sprawdzamy. Pierwszy rządek jest niestety pusty. No i drugi niestety też, ale jeszcze 3, 4 przed nami. Także zobaczymy, co tutaj, czy uda się coś fajnego wydrapać. Tutaj mamy wszystko inne. 23 i 30. Znowu pusta. Szybko się zdrapuje tą zdrapeczkę, bardzo jest taka szybka. Tutaj 3 różne. Znowu 27 i 19. Jest 19, więc jest wygrana, super. No mamy zwrot. Także pierwsza wygrana.
Tutaj nie mamy nic. Szukamy 8 i 4. No niestety. Tutaj nie ma. 28 i 13. Ale oboki. No niestety na 5 zwróciła się tylko jedna. Także trochę słabo, ale mam jeszcze tutaj ten nasz bonus. No i zobaczymy. No zobaczymy, czy krzyżówka nam przyniesie jakąś wygraną. W i G. W i G. W bonusie. To chyba wszystko. S, U. Tutaj mamy S, U. Tutaj. Tu jeszcze było G. Tu jeszcze było G. No i to tyle. J i Z. Mamy Z. Z, Z, Z. J. M, X. Jest M, X nie widzę. E i N. To jeszcze było G. Tutaj było E. Jeszcze N szukaliśmy. Ale mamy tutaj.
Y i B. V i O. V gdzieś było. No do bonusu brakuje R. N było. D i T. No tutaj było B. D. U było. T. Jest tutaj pierwsze słówko. S było. Przedostatnia jest to I. Było B. Było I. No i zobaczymy. Jeśli będzie R, no to by było fajnie, a tak poza tym to nie wiem, czy nas tutaj cokolwiek dzisiaj uratuje. Tutaj było D jeszcze. O, jest tutaj. To jest pierwsze dopiero na tej. Na tej jest dopiero pierwsze. Uwaga, uwaga. Jest R, super, jest bonus. Także jest wygrana na krzyżówce. Jeszcze sobie nadrapiemy. M nie było. R. R nam nie daje już żadnych dodatkowych słówek, bo nie było A, nie było P, H nie było, F też nie było i C nie było. No i tutaj też I było, no ale to nie było tych pozostałych, nie było L, A, H. Dobra, sprawdźmy sobie. W było, O było, R, K, E i R. Sprawdźmy sobie, co będzie w bonusie. Uuu, na dwie dyszki. No super. Bardzo fajnie.
Tak więc, kochani, dzisiaj wyszedł z tego nawet mały plusik, no bo zdrapki były za 20 euro, a no już tutaj nam się zwróciło 20, a jeszcze na tej drugiej. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapki, zostawcie komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również Was do tego namawiam, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. W kolejnych odcinkach kolejne zdrapki świąteczne oraz inne zdrapki irlandzkie. Także na dzisiaj Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczorku. No i wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!